Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj będzie o gadach, które możemy spotkać w naszych lasach, w naszym województwie kujawsko-pomorskim, tak? E, jakie gady będą zauważalne? Mam nadzieję, że rozpoznajecie gady tak w ogóle, bo o tym to było w szkole dawno, o tym nie będę dzisiaj mówić. Dziś będzie tylko i wyłącznie taka charakterystyka tego, co spotkamy w lesie, więc oczy szeroko otwarte i mam nadzieję, że zapraszam do obserwacji waszych lasów. Spotkacie żółwa, żółwia błotnego. Czy to na pewno lasy? Tak, ale spokojnie, zaraz o tym będzie więcej. Jaszczurka zwinka, będzie również jaszczurka żyworodna. Tutaj pamiętajcie, trzeba mieć naprawdę bystre oko, bo one są dość szybkie. Jak tutaj jest druga nazwa jaszczurki, jaszczurka zwinka, więc ona jest dość szybka. Spotkamy również padalca, tak, on jest również gadem, zaskrońca zwyczajnego, żmiję zygzakowatą, czasami rzadko gniewosza plamistego. Generalnie to nie jest jego rejon, jak tutaj się zapuści, to naprawdę to będzie szok. Więc tak jest tutaj, jest taka informacja, ale o nim dzisiaj nie będzie, ok? Najpierw zacznijmy od żółwia błotnego. Zdecydowanie on preferuje takie zarastające małe jeziorka, takie mokradła, więc jeśli pójdziecie do takiego lasu bardziej bagiennego, no to jest duże prawdopodobieństwo, że zauważycie żółwia błotnego. Chociaż jest troszeczkę nieśmiały i jeśli stwierdzi, że jest jakieś ryzyko dla niego, to on da szybko nura pod wodę. Pod wodą również będzie polował. Na co będzie polował? Na dość małe organizmy. Mogą to być ryby, mogą to być ślimaki. Nie pogardzi padliną. Jest drapieżnikiem, mimo że nie wygląda i czasami kojarzymy żółwia, że jest dość wolnym zwierzęciem, to w wodzie porusza się dość szybko. Co dla niektórych zaskakujące, żółw, mimo że jest w wodzie, to jednak on ma płuca, więc on co jakiś czas musi wyjść na powierzchnię. Również lubi się wygrzewać na różnego rodzaju konarach. Macie tutaj fajne zdjęcie uchwycone właśnie, jak ten żółw błotny się znajduje na takim konarze i się wygrzewa. Jeśli chodzi o płuca i jego przebywanie w wodzie, to on zimą hibernuje pod wodą, jest w stanie wytrzymać nawet pięć miesięcy, czyli dość sporo. Rozmnaża się na lądzie, to jest cecha charakterystyczna gadów. Nasz żółw błotny jest w stanie przejść nawet cztery do pięciu kilometrów w poszukiwaniu dość nasłonecznionego miejsca. Samica konkretnie będzie sobie szła, będzie sobie wędrować i po-, będzie szukać miejsca dość bezpiecznego i tam będzie dopiero składać jaja.
Jest w stanie taki żółw błotny dożyć nawet stu dwudziestu lat, więc jest to dość wiekowy zwierzak naszych lasów. No i w niektórych rejonach Polski nazywany jest żelazną żabą. Uwaga, to nie jest żaba, to nie jest płaz, to jest jak najbardziej gad, moi drodzy, ale nazwa bardzo fajna. Padalec zwyczajny. Padalec również jest gadem. I skąd się wzięła słowo, skąd się wzięło słowo padalec? Padalec od słowa kruszeć, kruchy. Dlaczego kruchy? Dlatego, że jak on się przestraszy, to odpada mu ogon, nawet cały, czyli połowa ciała, bo ogon stanowi połowę ciała. I uwaga, to jest jaszczurka, to nie jest żaden wąż, to nie jest żadna żmija, to jest jaszczurka, ale bez noga, nie ma, no, nie ma nóżek. Jak jest ubarwiony, jak miałabym go scharakteryzować? Oj, tutaj jest dość sporo kolorów, bo jest żółty, jest rdzawy, jest ceglasty, jest brązowy i nawet, moi drodzy, na wschodzie Europy znajdziemy w kolorze turkusowym z takimi niebieskimi plamkami, więc jest naprawdę przepiękny. Nie macie się czego bać, on naprawdę nie zrobi wam krzywdy, prędzej on będzie przed wami czmychał. No i tutaj ktoś mógłby stwierdzić, ale nie ma nóg, a może jednak to jest wąż? Nie, moi drodzy, nie ma tutaj takiego charakterystycznego przewężenia szyjnego, ma taką po prostu jaszczurzą, jaszczurzą twarz, jaszczurzą buzię i ma otwory uszne. To jest cecha charakterystyczna dla jaszczurek, nie u węży. Zaskroniec zwyczajny. Skąd nazwa? Ponieważ za skroniami ma takie żółte charakterystyczne plamy i też nie mamy się czego obawiać, ponieważ jest nieszkodliwy dla człowieka. Tak? Świetnie pływa i nurkuje, więc jeśli pływacie sobie na, na jeziorku, pływacie sobie rzeką, no to uwaga, możecie spotkać takiego płynącego zaskrońca, ale jak mówię, nie bójcie się. Dlaczego on będzie pływał? Ponieważ on poluje na ryby i jest w stanie je zjeść w całości. Jeśli się Was przestraszy, to potrafi udawać martwego, będzie nawet wydzielał taką brzydką substancję pachnącą, jakby był co najmniej wczorajszy. No i przechodzimy do żmii zygzakowatej, moi drodzy. Jak widzicie tutaj na zdjęciu mamy w dwóch kolorach, tych, tych odmian, tych żmij może być więcej. Ja osobiście spotkałam tą żmiję tą czarną, ale wcale nie oznacza, że czarna, czyli że gorsza. Po prostu jest taka odmiana i wcale nie oznacza, że ona ma więcej jadu. Uwaga z tym jadem, tak? No, a to może zaraz, co? <laughs> Da, wa, przytrzymam Was troszeczkę w niepewności, po czym po, rozpoznacie. No właśnie, jest ten charakterystyczny zygzak na ciele, ale u czarnej jest już mniej widoczny. Również żmija zygzakowata będzie miała taką trójkątną, trójkątną głowę i oczy takie dość skośne. Widać, jakby była zła po prostu, tak? Jakby była na Was wkurzona. Atakować będzie w ostateczności. Jest dość wstydliwym gatunkiem. Nie będzie, nie będzie biegła, że tak powiem, do Was, żeby Was ukąsić.
I może zaatakować Was na sucho. I jest to większe prawdopodobieństwo, że jak już Was ugryzie, to będzie to ugryzienie bez jadu, ponieważ ona będzie jad oszczędzać na swoją ofiarę. Tu Was tylko i wyłącznie ostrzeże i Wam powie: ej, nie zbliżaj się człowieku do mnie, ja się Ciebie boję, tak? Zaatakuję tylko dlatego, że po prostu zbyt blisko podszedłeś. No i po czym rozpoznamy, czy to jest ugryzienie na sucho, czy też <laughs> można powiedzieć, że na mokro, czyli z jadem. Wokół, te, wokół tego, tych ugryzień, jeśli będą czerwone plamki, tak, pojawi się zaczerwienie, pojawia się zapuchnięcie po dziesięciu minutach, to zdecydowanie zapraszam w tym momencie do szpitala, tak? I co? Kogo, dla kogo to ukąszenie jest najgorsze? Dla dzieci, dla osób starszych i uwaga, dla tych, co wypili alkohol, moi drodzy, tak? Wtedy trzeba uważać na żmije. To co? Mimo wszystko zapraszam Was do lasu, ale pamiętajcie, uważajcie pod nogi. Trzymajcie się, do zobaczenia.